Y buenas tardes. <laughs> Después de mucho tiempo hemos vuelto live.
Por fin, dobry wieczór. W końcu po dłuższym czasie wróciliśmy z transmisjami na żywo.
Bueno, me dicen de la parte francesa que hay problemas para entrar en live, porque también tenemos un live ahora mismo en el Academy francés. Entonces, me voy un segundo, voy a ver qué está pasando y vuelvo.
Hmm? I tutaj y, widzimy, że sekcja francuska nam pisze, że ma problem ze swoim live'em, bo dokładnie o tej samej godzinie również w sekcji francuskiej teraz jest live. Więc Kalo mówi, że na, na chwilkę, na chwilkę wyjdzie z naszego, żeby im pomóc i zaraz wróci.
Vale, Melina, voy a faltar un par de minutos. Mm, saluda un poquito el público. Si puede recuperar algunas preguntas, luego voy a contestar, ¿ok?
Okej. Tak więc Kalo na razie zostawia Was ze mną. E, za chwilkę wróci. W międzyczasie przywitajmy Was, którzy jesteście tutaj z nami. I jeśli macie jakiekolwiek pytania, bo koniec końców ten live jest dla Was, nazywa się live'em specjalnym, ale jest to live z cyklu y, pytania i odpowiedzi. Więc skorzystajcie z okazji, jeśli macie jakiekolwiek pytania ogólnoezoteryczne y, związane z tym, co robimy, z sesjami, y, z tematami związanymi z energią, z ingerencją i tak dalej, zostawiajcie je w komentarzach i, i będziemy później na te pytania odpowiadać. A na razie widzimy Krzysztofa. Dzień dobry, Krzysztofie.
Enga, również bardzo się cieszę, miło Cię widzieć. Tutaj Francesca nam pisze, że mają problemy na live'ie francuskim. Eli, również dzień dobry. I dzień dobry, Jolu. Chwilkę nas nie było. Trzy tygodnie we wrześniu, cały sierpień, połowa lipca, ponad dwa miesiące były bez live'ów. Stęskniliśmy się za wami, także mam nadzieję, że jesteście gotowi na nowości, które też dla was przygotowaliśmy, jeśli chodzi o te live'y. Na razie nie będę więcej zdradzać, bo jestem pewna, że jak Kalo wróci, to dopowie wam troszeczkę więcej. Natomiast um, przygotowaliśmy zupełnie nowy format, e, który mam nadzieję, że będzie dla was ciekawy. Także jeśli macie jakiekolwiek pytania i tak dalej, piszcie. W międzyczasie y, chcę wam powiedzieć, że na razie jesteśmy na żywo jednocześnie na czterech kanałach y, na YouTubie, na kanale Akademii, na kanale Sesji Badawczych, na kanale Polskim Kalo i na kanale moim. Natomiast mm, jeśli oglądacie nas na jakimkolwiek innym kanale niż kanał Akademii, bardzo Was zachęcamy, żebyście przeszli na kanał Akademii, bo tak naprawdę live'y, które będziemy robić teraz, będą wyłącznie na kanale Akademii. Ten dzisiejszy live też jest po to, żeby między innymi Wam to powiedzieć, więc zaraz Wam wkleję na czata link do kanału Akademii, tak żebyście mogli zasubskrybować, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, bo od kolejnego, od naszej kolejnej transmisji na żywo będą się one odbywać wyłącznie na tym kanale. Także zostawiam Wam w komentarzach. Nie wiem, dlaczego nie na wszystkich kanałach to się pojawiło. Mamy jakieś problemy. W ogóle mam do Was pytanie. Pytanie techniczne. Do Was, którzy już subskrybujecie kanał Akademii. Bo zawsze w dniu samej transmisji na żywo na YouTubie przygotowuję taki post, gdzie informuję Was, że dzisiaj o tej a tej godzinie widzimy się na tym a tym na kanale, na transmisji na żywo. I opublikowałam ten post na kanale Sesji Badawczych, na kanale moim i na kanale Akademii. I później z mojego takiego bardziej prywatnego YouTube'a, gdy sprawdzałam w zakładce subskrypcji, tam gdzie pojawiają się wszystkie nagrania kanałów, które obserwuję, wszystkie posty, post pojawił się na kanale moim, na kanale Sesji Badawczych, ale nie widziałam postu z kanału Akademii. Także nie wiem, co się dzieje. Też dajcie znać, <laughs> czy czy widzieliście ten post, czy nie widzieliście tego postu. Być może to jest kwestia algorytmu, być może to jest kwestia tego, że, że kanał Akademii jest jeszcze dosyć świeżym, dosyć małym kanałem, więc być może algorytm nie działa na tym kanale tak jak, tak jak działać powinien. Także dawajcie znać. <laughs> Piszcie w komentarzach. A w międzyczasie widzę, że Kalo już wrócił.
Ok, Evelina, eh, estás en directo en el canal francés. Mira, te
De verdad. <laughs> Ok. Bonjour à tous. <laughs>
Espera un segundo.
¿Qué pasa? Ok.
No entiendo por qué. Espera, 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 espera. ¿Han llegado preguntas mientras tanto?
No, no, solo a todo el mundo saludando. Y ya les dije que deberían eh, suscribir al canal de Academy y puse el enlace, pero creo que no fue publicado en tu canal y en el canal de Investigations, no sé por qué.
Ok. Sí, sí. Sí, sí. Ahora controlo, pero sí.
Veo solo en el mío y en el de Academy.
Eh. Ok, nada, yo estaba allí en el canal francés, estaba con
Trop mais
On va faire avec parce que autrement, il va falloir que je cherche le le l'autre casque, ça va ça va devenir trop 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 compliqué.
Francesca Elettra porque han tenido un problema con, con entrar en el live, pero bueno, ya estamos aquí.
Więc Kalo mówi, że przez chwilę był na live'ie francuskim z Eletrą i z Franceską, bo miały problemy techniczne, żeby się połączyć.
Faut savoir dans les commentaires si vous arrivez à nous entendre déjà comme ça, Oui. Sinon c'est pas grave, une fois.
Ok, bueno, vamos a lo nuestro. Hoy es un live especial.
Ale przejdźmy już do naszych kwestii. Dzisiaj mamy specjalny live.
Es un live especial porque es el primero después de la pausa fe-, eh, veraniega y hay novedades.
Jest to specjalny live, ponieważ jest to nasza pierwsza transmisja na żywo po tej dłuższej przerwie wakacyjnej, tak jak wspominałam, i mamy dla Was nowinki.
O sea que no va a ser solo... Bueno, primero es especial porque estoy yo y no es broma.
Po pierwsze, jest to specjalny live, dlatego że Kalo również w nim uczestniczy i to nie jest żart.
O sea, yo no debería de estar.
Tak naprawdę mnie tutaj nie powinno być.
Solo que de vez en cuando vamos a hacer un live especial y yo voy a estar.
Natomiast od czasu do czasu będziemy robić taką specjalną transmisję na żywo i ja również będę w niej, w niej uczestniczył.
Pero no porque yo soy especial, no. Es porque ahora el live ha cambiado y realmente va a estar Evelina. Así os ahorráis la traducción.
Nie dlatego, żebym ja był specjalny. Nie, zmieniliśmy troszeczkę tutaj cały styl i od teraz live'y będą wyłącznie z Eweliną i dzięki temu nie będzie potrzebne tłumaczenie.
Entonces, eh, ahora mismo estamos en... Ahora os explico por qué es especial, pero primero os digo que como es especial, estamos en, el, en los canales polacos, en los cuatro. Academy, Investigation, el mío y el de Evelina.
Hmm, zaraz Wam jeszcze bardziej wyjaśnię, dlaczego to jest specjalny live. Natomiast y, przypominamy, że dlatego, że to jest live specjalny, jesteśmy na czterech kanałach: Akademii, sesji badawczych, y, kanał Kalo po polsku i na moim kanale.
Entonces, durante el live voy a desconectar estos canales, el Investigation, el mío, el de Evelina, y vamos a quedarnos al final solo con el de Academy. ¿Por qué? Porque lo que estamos haciendo es empujar este nuevo canal de Academy y estamos, eh, eh, digamos, llamando los followers de los otros canales del team.
I wraz z tym, jak ta dzisiejsza transmisja na żywo będzie szła do przodu, będziemy odłączać pozostałe kanały, czyli kanał sesji badawczych, kanał Kalo po polsku, kanał Eweliny, po to, żeby troszeczkę wypromować, wzmocnić i pokierować Was, naszych widzów, również na ten nowy kanał Akademii.
Bueno, vamos a entrar en el tema primero para no estar a aburriros y luego os explicamos más cosas. Hoy vamos a hablar de control mental.
Natomiast najpierw przejdźmy do naszego dzisiejszego tematu, żeby też Was nie zanudzić, potem jeszcze Wam powiemy więcej na ten temat. A dzisiaj będziemy rozmawiać o kontroli umysłu.
Además, justo hoy estaba escribiendo mi futuro libro, que ya estoy casi en el, el ya he pasado el cincuenta por ciento, ¿eh? Pero estaba hablando y escribiendo justo sobre el control mental.
I co więcej, tutaj Kalo mówi, że dzisiaj, kiedy pisał swoją książkę, kiedy był w trakcie pisania książki, już jest za połową, ponad pięćdziesiąt procent, dzisiaj dokładnie pisał właśnie o kontroli umysłu.
Eh, espera un segundo, que lo voy a pasar. A ver, image, image. A ver si esto lo pilla, un segundo.
No, momencik, zobaczymy, czy złapie obrazek, który chcę pokazać.
No, yo creo que es file. A ver cómo es, es file. Images file, video file, image file, extra cámara. Ah, P D F aquí. You have no slides. Oh, no entiendo cómo pasarlo. A ver, your computer, un segundo. Upload file.
Mhm.
Eh, a ver, está. Un segundo, ¿eh?
Momencik, tutaj ja tego nie tłumaczę, ale Kalo szuka i próbuje udo- zrobić wam, udostępnić ekran tego fragmentu, który pisał.
Que no sé por qué han cambiado aquí las cosas. Parte, books. Pff, ¿dónde está? Eh, parte uno, lo oculto, un segundo. Capítulo uno, bestiario. Eh, avanzada. Aquí está, pero no me lo pilla. No me pilla el file, vale, nada.
Okay.
Lo transformo en, un, en una imagen.
Kalo znalazł ten fragment, ale nie jest w stanie udostępnić tego jako pliku, y, pliku tekstowego, więc zrobi teraz zrzut ekranu, żeby jako obrazek wam pokazać.
A ver si la imagen la pilla, si la imagen la pilla, ese es un screenshot. Vale.
Zobaczymy, czy uda się pokazać zrzut ekranu. Okej.
Ok, pues nada, vamos a hablar de control mental. Y voy a hablar del control mental ahora mismo porque acaban de pasar dos eh, eventos muy importantes y muy probablemente, pero con muchísima probabilidad, es control mental.
Tak więc porozmawiamy dzisiaj o kontroli umysłu i też dlatego, że dosyć niedawno wydarzyły się dwie rzeczy, które bardzo, ale bardzo prawdopodobnie były właśnie z tym powiązane, które się wydarzyły przez kontrolę umysłu.
Vamos a hablar de dos homicidios. Uno que parece un homicidio simplemente de crónica negra, pero el otro es un eh, homicidio estratégico, un homicidio político.
Y la crónica negra es que en, en español, pero ¿qué es eso?
Sí, crónica negra, sí. Es cuando hay nada, simplemente cuando, es que no sé cómo se dice en otra manera.
Mm. Ok, pero ¿qué significa eso? ¿Que es más oculto?
Crónica negra. No, no, crónica negra es de lo que pasa de la actualidad.
Sí, eso. <laughs> Ah, okej, okej. To jest la primera vez que escucho esta, esta frase, okej. Em, Ostatnio doszło do dwóch zabójstw, y, które właśnie były z tym powiązane. Jeden z nich, jedno z nich wydaje się być takim bardziej, em, bardziej codziennym zabójstwem, drugie już jest powiązane z polityką.
O sea, esta foto os dice algo. Yo la puse en formato Van Gogh para que se viera un poquito más la mm, dramaticidad de la situación, pero que tampoco sea muy, digamos, directa.
Mhm. I ta, ta grafika przedstawia pierwszy z tych zabójstw. Y, Wygenerowałem ją w stylu Van Gogha, y, żeby też bardziej pokazać dramatyzm, dramaturgię całej tej sytuacji, y, żeby to nie było aż tak bezpośrednie.
Vale. Y después de esta foto vamos a pasar a esta foto.
Mm. I następnie mamy tę drugą grafikę, to drugie zdjęcie.
Y como podéis ver, estamos hablando de este homicidio político en Estados Unidos, donde un activista conservador muy vecino, muy cercano a Trump, ha sido matado, asesinado en directo.
Mm, I tutaj mamy y, zabójstwo, y, które, do którego do, doszło w Stanach Zjednoczonych, gdzie pewien aktywista bardzo powiązany z Donaldem Trumpem został zamordowany.
Bueno, vamos a ver por qué es control mental y vamos a ver por qué las dos cosas no van por, por separado. Las dos cosas están relacionadas.
Mm, Więc teraz porozmawiamy o tym, dlaczego to jest kontrola umysłu i dlaczego te dwa, te dwie kwestie nie są, nie są rozdzielne, dlaczego te dwie, dwie, dwie kwestie są ze sobą powiązane.
Bueno, lo primero, eh, quiero decir que yo tengo hasta los vídeos de las dos eh, escenas. Si queréis ver el vídeo no censurado, yo los pongo. Y si no, no, pero me lo tenéis que decir en chat y, y ganan, lo, la mayoría gana.
Mhm. I też chcę wam powiedzieć, że mam nagranie niecenzurowane obu tych zabójstw. Jeśli chcielibyście je zobaczyć, mogę wam je teraz pokazać. Napiszcie nam na czacie i zobacz, czy tak, czy nie, i zobaczymy, kto, kto wygra. No sé por qué, pero creo que mi chat está congelado. O sea, no veo más, más comentarios que de Jolanta y ya está.
Eh, ok, eh, vale.
O sea, minuto treinta y cuatro.
No, entonces vas, vas a entrar en banner y luego otra vez a comentarios, a comments y se desbloquea.
Ok. Ah, perfecto. Vale, son muchos. <laughs> Gracias.
Sí, son muchos. Entonces, si quieres pasar algún comentario, eh, lo pasas.
Mhm.
Eh, ¿qué quería decir? Eh, ah, bueno, mientras tanto, vais a decirme sí o no. Nosotros vamos a desconectar el primer canal.
Hmm? I w międzyczasie, kiedy na czacie dajecie nam znać, czy tak, czy nie, czy chcecie zobaczyć, czy nie, my rozłączymy pierwszy kanał.
Entonces, ahora mismo vamos a desconectar el canal, el mío.
Hmm? Więc najpierw rozłączymy mój kanał, Kalo po polsku.
Entonces, si estáis viendo ese directo en mi canal polaco, tenéis que salir de allí e ir al canal de Academy. Os voy a poner en el chat el enlace.
Więc ci z Was, którzy oglądacie tę transmisję na żywo na kanale Kalo, w tym momencie, jeśli chcecie dalej ją oglądać, musicie przejść na kanał Akademii i zostawiamy Wam link na czacie.
Perfecto, el link lo tenéis allí. Voy a desconectar mi canal.
Hmm? Więc na czacie już macie link i rozłączamy kanał Kalo.
Perfecto.